Kochani, pozdrawiam Was z mojego miasta. Siedzę sobie tu przy tej fontannie, wyszłam się porelaksować. Jest cudowna pogoda, jest słoneczko. Nawet nie wiedziałam, że jest tak ciepło. Chodzę sobie z krótkim rękawkiem i tu się właśnie relaksuję. I próbuję sobie aparat, bo właśnie coś mi tu szwankuje. Ja nie widzę pod słoneczko. Tu mi pokazuje, że coś nie mogę nagrywać, tu się nagrywa, no ale już doszłam. Także może zaraz się Wam pokażę. Oczywiście, tylko sobie ustawię aparacik, żebym mogła to nagrywać. I zerknąć, czy się nagrywa. To ja Was, kochani, pozdrawiam. Jest piękna pogoda, tak powiedziałam, słoneczko. Relaksuję się. Za dużo Wam nie powiem, bo szumi woda, jeżdżą samochody. Także wreszcie się wypogodziło, ale już słyszę, że jutro ma być deszczyk. Dlatego dzisiaj się wybrałam na taki spacerek, bo jutro jak będzie brzydko, to się nie wybiorę. Mam się cudownie, czuję się dobrze, jestem dalej, jak widzicie, uśmiechnięta. I tym razem chciałam nakręcić Wam coś z mojego miasta. Niestety yy, nie wzięłam rowerka i mam problem, bo nie mam gdzie postawić aparatu. Gdybym miała rowerek, ustawiłabym Wam i nagrałabym Wam coś. Spróbuję iść troszeczkę dalej i coś Wam powiedzieć więcej. No to, kochani, zobaczcie moje miasto. Nie wiem, czy mnie słyszeliście, bo szumi woda, jeżdżą samochody. Tutaj mamy takie mury obronne z tyłu. Tam jest park, może tam pójdę coś wam nagrać. Tutaj byłam sobie, kochani, chciałam wam tu coś nagrać. Niestety, muszę mieć rowerek, bo na nim mogę sobie postawić aparat. A jeżeli nie mam rowerku, to mam problem z ustawieniem aparatu. No bo no jest problem mały, no ale to nic, zaraz sobie poradzę. Jeszcze wam tu kawałeczek pokażę. Teraz sobie pójdę tam koło tych murów. Tam na pewno będzie coś do, do postawienia. Także zobaczcie, to jest takie moje miasto. Maleńkie, ale kochane. Tam jest uliczka, pokażę wam przez moment, już kiedyś wam to pokazywałam. No i tam uliczką idzie się do rynku, tam jest ratusz i są takie odnogi, cztery uliczki. A my pójdziemy sobie tutaj koło murów i może tam coś wam Powiem ciekawego albo nieciekawego, nie mam pojęcia, kochani, mam pustkę w głowie. E, miałam takie niskie ciśnienie osiemdziesiąt pięć, to górne, że byłam przymulona, nie wychodziłam prawie z domu do tej pory, tylko to, co tam byłam w tym zamku i, i, i oczywiście u, urodzinki. Muszę się zmobilizować na takie wyjścia. Mam nadzieję, że pogoda się zmieni, że tej zimnej Zośki minęło, więc teraz będę wychodziła. Coś wam na pewno powiem. Czy to będzie ciekawe, czy nie. Nie mam zielonego pojęcia. Oczywiście ja nigdy nie wiem, kiedy wyjdę. <laughs> Nigdy nie wiem, co wam powiem i w którym miejscu się znajdę. Więc idziemy sobie dalej. No tutaj też jest uliczką, idzie się do rynku. Idziemy sobie, kochani, dalej. Troszeczkę wam zrobię wycieczkę po moim mieście. Może tak się zapoznacie z moimi terenami. No, tu są te mury. Kiedyś już nakręciłam wam filmik z murów. Tu kiedyś był grot, więc tu jest moje miasto ogrodzone. No, tutaj są oczywiście mieszkania. A my pójdziemy krok dalej. Co by wam powiedziała, kochani? No co, kochani? <laughs> Życie jest piękne, ja jestem szczęśliwa. W piątek przyjedzie mój mąż. Idziemy sobie na osiemnastkę na komunię. Może uda mi się z nim coś nakręcić, chociaż wiecie, moja rodzina <laughs> ucieka od aparatu. No na razie udaje mi się z mężem nakręcić, na, znaczy nie nakręcić, tylko zrobić fotki. Już się przełamał. <laughs> Nawet <laughs> nie robi oporów. No, może go tak zaczaruję, że nakręci ze mną filmik. No, zobaczymy. Po prostu nie ma co planować. O, tu leci mi coś takie białe z drzewa. I już wiem co. Ostatnio byłam w Niemczech i właśnie tak się sypało takie białe jak babie lato. Zobaczcie. I to właśnie tak się sypie, jakby śnieżek sypał. No piękne. Nie powiem, zjawiskowe. No to idziemy sobie dalej za te murki. No tu nie ma niby nic takiego ciekawego, jak w każdym mieście. Są domy, stoją samochody. Robi się tłoczno, bo samochodów przybywa. No i tutaj idziemy między te mury. Kiedyś tu już wam z tego miejsca nakręcałam filmik. Także jak przekroczę te mury, to się wyłączę na chwileczkę, żeby to nie było za długie.
No, ja się tu porelaksuję, nakręcę wam coś, tylko już pożegnam was i poszukam sobie, gdzie mogę postawić aparat. No jest troszeczkę z tym jednak problem, jak się samemu człowiek nagrywa. No to całuski, kochani, bo później będzie mi się filmik długo wgrywał, a ja wolę dwa krótsze, żeby się wgrał. Słoneczko świeci cudownie, ja was kocham, pozdrawiam, milutkiego dnia.